Jeśli widzę, że dzisiaj pokażę, jak takie coś zagrać. Na przykład sobie wybieracie na no, takim małym Nintendo, sobie zwierzę. Ja na przykład sobie dwa, potem naciskacie drugi przycisk, potem... że czas jak już sobie sekundę ustawicie, no, naciskacie to, i sobie imię to wybieracie. Potem tak, i wybieracie sobie imię. I sobie dacie, nie musicie się nim opiekować, ja pokażę. Ja wam pokażę za chwilę. No i koniec, teraz już skończyłem. itamvasvasaniuotinko satacesupay lika epa